Warsztaty tutaj Doktor Miłość są po prostu niezwykłe. Ciężko jest to opisać i trudno, wydarzyło się tak wiele. Każda minuta praktycznie tych warsztatów, każda sekunda jest to coś wspaniałego i cudownego, takie przeżycie. Udało mi się jeszcze głębiej poznać siebie, odkryć mocno jakieś zakryte, nazwijmy to traumy i to wszystko, więc to było wspaniałe i po prostu cudowne i piękne. Tak naprawdę doznałam tutaj wielkiego poczucia miłości i takiej już dogłębnej odczucia przebudzenia, świecenia, więc to jest naprawdę cudowne otworzenie się na ludzi. Warto, żeby każdy to przeżył. Uczestniczyłam w kursie rocznym Asi i ten kurs jest również niezwykły. Ja żyłam w ogromnym cierpieniu, nawet nie zdawałam sobie z tego sprawy, że moje życie składało się i opierało się głównie na cierpieniu. Ciągle w poczuciu braku, braku tego, braku tego, żalu, smutku. Doznałam w życiu dużo manipulacji, wykorzystywania, co po prostu bardzo, bardzo bolało i ściągało. Dzięki tym warsztatom szybko odkryłam, jak to jest po prostu żyć bez tego cierpienia, jak to jest po prostu wspaniałe i piękne, jak można uzyskać w tym życiu po prostu spokój. Co to znaczy żyć bez oceniania, co to znaczy żyć bez oczekiwań. Cudowny, wspaniały po prostu czas. Mogę powiedzieć, że uleczyłam swoje życie pod względem tym, że żyłam cały czas w myślach. Cały czas myśli moje analizowały, wszystko na bieżąco rozgrywały, rozkminiały. Non-stop ocenianie, uderzanie w siebie, to mega bardzo, bardzo ściągało. To wpływało na każdą moją relację. Od tych relacji również sama się po prostu odcinałam. Poczułam ten brak i to również w relacjach partnerskich, ale z przyjaciółmi i rodzinnych. Odkąd jestem w kursie, to moje relacje w rodzinie po prostu się zaczęły naprawiać i zmieniać. Ja widzę niesamowitą zmianę i małe rzeczy Które dla mnie są małe, wpływają na taką ogromną całość i zmianę po prostu jakości życia. Kurs serdecznie polecam każdemu, kto naprawdę chce poprawić jakość swojego życia, coś w nim zmienić. Naprawdę polecam.
Jak widzisz, zmiana życia jest możliwa, a nawet może być dużo prostsza niż Ci się wydaje, bo będziesz objęty przez nas po prostu czułością i troską i pomożemy Ci przejść cały ten proces. Więc zapraszam Cię, kochanie, serdecznie do naszego grona. Poczuj się jak w domu i odpocznij.